Ale duże możliwości pokazał Czetkowicz. Jeszcze parę takich akcji. Czani. Przepuszczona piłka przez Bonina! Gol! I to jest gol znów kontaktowy Róbert Jež. I jest jeszcze szansa dla Polonii.
Kopia sytuacji trochę z wczoraj, te przepuszczenie piłki.
Dokładnie, tak jak w Kielcach. Patrzymy jeszcze raz, tutaj zapracował na to Bonin, długa piłka.
Tak, tutaj dobre zgranie Gianniego, dobre zgranie Gianniego.
Czani ją przedłużył. I patrzymy, Czani przyblokował tutaj bardzo dobrze Bonin i proszę popatrzeć, znów to się układa bardzo dramatycznie przed szansą na czwartego gola Jagiellonii. A teraz? A teraz przed szansą jeszcze na korzystny wynik goście.
Niby, niby Jagiellonia kontroluje przebieg meczu, a jednak dała sobie wbić dwie bramki.
Ale teraz nie ma spalonego.